Cześć! Z tej strony Paulina z kanału Kobiece Dwa Koła. Dzisiaj tłusty czwartek, więc pora i spalić, i uzupełnić troszkę kalorie. A przy okazji mam do Was pytanie, szczególnie do użytkowników Krossa Eskera 6.0, ale to w dalszej części, bo mam mały dylemat, problem i mam nadzieję, że część z Was też się z nim borykała i będziecie w stanie w jakiś sposób mi pomóc. Tłusty czwartek, więc pora na ponczusia. Tego mi było trzeba. I teraz pytanko do Was, użytkowników Krossa Eskera 6.0, a dokładniej do użytkowników opon WTB Riddler 45C 700, taki jest symbol. Czy zamleczaliście rower z tą oponą? Ponieważ próbuję przejść na mleko i trochę ciężko to idzie, ponieważ rama jest, obręcz jest dostosowana. Ta taśma, która była w środku, została ściągnięta, została uszczelniona odpowiednią dedykowaną taśmą. No i generalnie powietrze schodzi. I zastanawiam się, czy to jest kwestia tego, że opona się nie nadaje, bo w internetach nie ma jednoznacznej informacji, czy ta opona nadaje się na zamleczenie, czy też nie. Czy po prostu jakiegoś błędu w sztuce, że coś jest zrobione niedokładnie i gdzieś tam może powietrze uchodzi, bo na przykład taśma została nie do końca dobrze naklejona. Więc jeśli macie tą oponę w swoim rowerze, to dajcie mi znać, jeśli jesteście bardziej w tym temacie, czy po prostu zamleczyliście ją u siebie i wszystko gra, czy po prostu ta opona się nie nadaje. To jest moja pierwsza jazda na mleku. Zobaczę, co z tego wyjdzie. Liczę na to, że po prostu to mleko się ułoży w tej oponie i po prostu już wszystko będzie dobrze. Ale jak do tej pory gdzieś tam to postało, no to powietrze schodziło.
No zobaczę, jeśli macie informacje konkretne na ten temat, to dajcie znać, po prostu łatwiej mi to przyspieszy pracę, bo może nie warto męczyć się z tym i trzeba po prostu na razie do tej opony wrócić na dętkę. A może po prostu właśnie jest gdzieś jakiś błąd wykonany i jeśli jeździcie na mleku z tą oponą, to po prostu dajcie mi znać w komentarzu, ułatwi mi to dalsze poczynania. Jadę w tamtą stronę. Deszczyk już mnie delikatnie złapał. Mam nadzieję, że to wszystko miną te ciemne chmury i w miarę sucha wrócę do domu. Patrzcie, jaki ślizg tutaj. Znaczy się, że bobry tutaj sobie grasują. Nad utratą właśnie jestem. Takie rzeczy. Tak jeszcze ładniej będzie widać ten ślizg, tą ścieżkę wydeptaną. Ale pokażę Wam, do czego ona jest wydeptana. Do góry, do góry, do góry. Aż się zaplątałam w tych gałęziach. I patrzcie, jak tu jest drzewo objedzone. I to jest wszystko świeżuteńkie. Bobry maczały w tym palce. Znaczy się zęby. A tutaj młode drzewko całkowicie objedzone.
Jeśli ten materiał jest dla Ciebie pomocny, to będę wdzięczna za wsparcie mojego kanału poprzez postawienie wirtualnej kawy na Buy Coffee To. Dzięki Waszej pomocy mogę dalej rozwijać kanał, tworzyć lepsze treści i dzielić się z Wami moją pasją do turystyki i rowerów. Wasze wsparcie ma wielkie znaczenie. Ogromne podziękowania dla tych, którzy wsparli mnie w zeszłym tygodniu. Wasza hojność naprawdę dodaje mi motywacji do dalszej pracy. A jeśli chcesz, aby w przyszłym tygodniu również Twoje imię znalazło się na tej grafice, to postaw mi wirtualną kawkę, odwiedzając stronę Buy Coffee To Kobiece Dwa Koła. Serdecznie dziękuję. Za momencik pokażę Wam jeszcze stary dwór, który tutaj po trasie się znajduje, ale z tego co pamiętam, to za dużo nie widać. Piękny, odrestaurowany. Niestety obsadzony, żeby za bardzo nie było widać, no ale staw jeszcze wykopany. O, pięknie. Brama wjazdowa, jak to dawniej, wystawna. I to by było na tyle z dworu. Moja dzisiejsza jazda dobiega powoli końcowi. Temperatura wymarzona około 10 stopni. Co prawda lepiej jakby popadało, bo aż za sucho jest. No ale przy tłustym czwartku troszkę pokręcone. Dajcie znać w komentarzach odnośnie zamleczania tej opony, bo jednak byłabym spokojna, wiedząc, czy jednak jeździcie na mleku na tej oponie i coś jest, jakiś błąd w sztuce, czy po prostu trzeba oponę zmienić na typowo pod zamleczanie. W Tłusty czwartek jeszcze się nie skończył. Życzę Wam, wcinajcie kalorie, próbujcie smaki, bo te pączki teraz różne, różniste są. A i tak to spalicie, siądziecie na rower i wszystko przepalicie, więc cieszcie się tym tłustym czwartkiem. Najlepiej jakbyście jeszcze połączyli to z rowerem, wcinanie pączków. A jeśli nie, no to po prostu jedzcie, delektujcie się ten jeden dzień w roku. Bez wyrzutów sumienia można jeść pączki. Dzięki serdeczne za kciuki do góry, za komentarze, zostawiane kawki. I tyle. Pozdrawiam serdecznie, Paulina z kanału Kobiece Dwa Koła.